Cześć, siemano wszystkim, z tej strony Seba, a to jest krótki filmik, w którym pokażę Ci, jak pobrać i zainstalować grę, grę The Forest, więc zaczynajmy. E, odpalmy swoją przeglądarkę i to będzie, to jest link do pobrania tej gry. E, ja go podam Wam w opisie, nie martwcie się. Ok, przekierowuję nas na stronę i po prostu klikamy Get this torrent, a jeżeli nie mamy torrenta, to po prostu wpisujemy w przeglądarkę naszą uTorrent. Wy też będziecie mieli podany link w opisie, więc nie martwcie się o to wszystko. Ja już wam to wszystko dałem. No i dobra, jak pobraliście już ten plik, to powinniście go mieć tu. Tu jest, proszę, The Forest. Odpalamy go. Klikamy Setup. Tak, jako administrator. I, i, i czekamy, czekamy. Ok, jest. The Forest, tutaj ok, jest jakiś znak zapytania. Klikamy English, bo to jest jedyny, jedyny język, nie ma niestety polskiego. Klikamy Installation, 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 anyway. Potem Next. Instalujemy go tam, gdzie chcemy. W moim przypadku to będzie C, Program Files i tak dalej. Install. Czekamy, aż nam się zainstaluje. Chwilę to potrwa, ale nie aż tak dość długo. Myślę, że pro problemu z pobraniem tej gry nie ma. Gorzej jest no, z tą instalacją, bo są właśnie te znaki zapytania, ale to wystarczy kliknąć język angielski i potem to już tak jak każdą inną grę się instaluje. Co tu więcej powiedzieć? Gra działa. Zresztą mogę wam tu pokazać. Mamy trzydzieści pięć procent już. No dobra, co wam tu by jeszcze mogę powiedzieć, moi drodzy widzowie? I jeżeli chcecie, żebym zaczął nagrywać jakieś let's playe, bum, cksz, no to pff, mam, mogę nagrać wam World of Tanks, y, G T A na multi, gram na serwerze Daisy y, z kolegą, z Ashardem, Ashard on ma, ale to jest ogólnie Doman, No More Room in Hell, więc to, to na pewno się pojawi, ta gra pojawi się na moim kanale. No i Battlefield trzy, mam jeszcze y, Rusta oryginalnego. Jeżeli ktoś chce ze mną pograć, pogadać, pisać w komentarzu. Y, no i wiele innych gier mam. No, FIFA możemy sobie pograć, mam FIFA czternaście oryginalną. Y, I to tyle. Dobra. Yy, instalacja się już tutaj kończy. Zaraz nam wyskoczą. Tutaj wszystko. Ok. Microsoft Visual. Ok. Ja już to mam zainstalowane, więc kliknę Repair. Żeby nie było, że was oszukuję. Czekamy, czekamy. Tu, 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 tu. Jest troszeczkę wolniej przy nagrywaniu, bo jednak on obciąża, nagrywanie obciąża troszeczkę komputer. I kolejne. Czekamy. I, i akceptujemy umowę, klikamy dalej. Trwa inicjowanie i, i czekamy. Ok, zakończ, finish i sprawdzamy, czy, czy gra nam zadziała. Tu, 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 tu. Jeżeli poprawnie zainstalowali, zainstalowaliśmy, powinno wam wyskoczyć takie okienko. Ja sobie tutaj wybiorę tam obojętnie, mogę najwyższe to w okienku, żeby nie było. I mam dźwięk.